Chcą zakazać egzorcyzmów.
Egzorcyzmy powinny zostać zakazane.
Czemu chcą tak zrobić? Po części z pewnością z powodu szokujących historii, kiedy to mylono chorobę psychiczną z opętaniami i krzywdzono ludzi.
Irena to ofiara księży egzorcystów. Poznałem ją osobiście.
Po części pewnie z powodu braku wiary w Boga i w jakąkolwiek rzeczywistość duchową,
Wierzysz w Boga w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? <laughs> Zejdź na ziemię, okej? Nie ma czegoś takiego jak Bóg. Ten kryształ przynosi bogactwo, a ten dysk przynosi szczęście.
a po części pewnie z przekonania, że to księża wymyślili szatana i piekło, aby ludzi straszyć. Ale to nie księża wymyślili piekło i szatana, tylko mówi o nich Pismo Święte, mówi o nich Jezus. W niedzielnej Ewangelii słyszeliśmy Jezusa, jak mówił, jak szatan może wypędzić szatana. W Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy, jak Jezus mówi o tym, jak widział szatana, diabła spadającego z nieba. W Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy o tym, jak Jezus wypędzał złe duchy z człowieka. I naprawdę to nie księża sobie wymyśli diabełka i piekiełko, tylko o nich mówi Jezus, o nich mówi Bóg w Piśmie Świętym. Ale też tak jak biblijnym imieniem Boga, Jezusa jest Ja jestem, tak imieniem zła, które jest przeciwieństwem dobra, jest mnie nie ma. Tak jak Bóg stara się pokazać wszystkim, że On jest, tak zło stara się nie pokazać, że istnieje. Jakiś czas temu nagrywałem wywiad z księdzem egzorcystą.
Na przykład kiedyś miałem taką sytuację matki, która miała dziecko małe i ona mówi, że ona się boi, bo ten diabeł jej mówi, że jeżeli ona zwróci się do Pana Boga, to, to jej zabije dziecko.
Odcinek miał się ukazać w sobotę wieczorem. Ja w piątek poszedłem spać w swoim pokoju, w swoim łóżku i zasnąłem tak jak zawsze, normalnie, szybko. Ale tak jak zazwyczaj nie pamiętam swoich snów, tak dokładnie pamiętam sen z tamtej nocy. Jadę swoim samochodem i w tylnym lusterku widzę na tylnym fotelu jakieś dziwne postacie, które zaczynają nagle drzeć się szatany i rzucają się na mnie i zaczynają mnie dusić. Ja momentalnie się przebudzam z moimi własnymi rękoma zaciśniętymi na mojej własnej szyi.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie miałem, więc naprawdę no, trochę się jednak zdziwiłem. No ale ponieważ mam taką specyficzną pobożność, no to od razu sobie w duchu powiedziałem, no nie po to księdzem zostałem, żeby się teraz jakichś takich rzeczy obawiać, więc pomodliłem się tak kontrolnie, Ojcze nasz i Zdrowaś Maryjo. E, ale następnego dnia dzwonię do tego księdza egzorcysty i mówię, słuchaj, no, nie wiem o co chodzi, ale generalnie no dzisiaj premiera naszego odcinka, a w nocy no miałem taki sen raczej nieprzeciętny. E, na co on mówi, być może coś złego chciało się przestraszyć, bo z tego filmu potem może wyjść coś dobrego. E, no i ten film tak teraz ma ponad dwieście tysięcy wyświetleń, więc sobie się w sumie zgadzało. E, ale też ten egzorcysta mówi, że wiele razy, kiedy on gdzieś jest zaproszony, ma głosić jakąś konferencję, nagle coś technicznie się psuje, jest jakaś obsuwa, coś się generalnie jakoś tak komplikuje, a na zakończenie podchodzi do niego ktoś i mówi, że bardzo potrzebował tych słów, bo rzeczywiście wewnętrznie dzieje się u niego coś duchowego bardzo niepokojącego. I ten ksiądz egzorcysta podkreślał, że to, co powiedziałem, Bóg naprawdę stara się pokazać, że jest, że kocha, że wspiera, a zło próbuje to wszystko komplikować, ale w sposób niewidoczny. To przesłanie tego księdza egzorcysty jest proste. Trzeba naprawdę uważać duchowo na różne rzeczy i naprawdę przez jakieś wróżby, okultyzmy, jakieś tam seanse spirytualistyczne naprawdę można ściągnąć na siebie coś złego. Ale też, że ta walka duchowa, ona jest naprawdę. To nie jest wymysł księży, o tym mówi Jezus, o tym jest w Piśmie Świętym. I za każdym razem, kiedy próbujemy wyrwać się czemuś złemu, to to zło naprawdę będzie próbowało nas przy sobie przytrzymać. Także wracając do tego, czy zakazywać egzorcyzmów, czy nie, no drodzy, tam były różne przegięcia w przeszłości. Kiedyś generalnie naprawdę ludzi chorych psychicznie skazywano na jakieś tortury i podczas egzorcyzmów robiono jakieś straszne rzeczy. To wszystko jest prawda, to jest straszne i okropne. Ale teraz właśnie jest przegięcie w drugą stronę. Są osoby, które naprawdę potrzebują pomocy duchowej. I zakazywanie egzorcyzmów, no to po prostu jest odcinanie ich od pomocy, która naprawdę może im pomóc. Tym bardziej, że teraz każdy ksiądz egzorcysta, zanim rozpocznie egzorcyzmy, kieruje osobę do poradni psychologicznej, do psychiatry. Jeżeli psycholog, psychiatra wypowie się pozytywnie o stanie psychicznym, powie, to nie jest żadna schizofrenia, to nie jest nic, co by wskazywało na jakieś zaburzenia, dopiero wtedy egzorcysta zaczyna proces uwalniania duchowego. Wiele osób, które właśnie coś takiego przeżyły i mówią, jak wiele im to dało, bo naprawdę bardzo ciężkich duchowych rzeczy się dzięki tym egzorcyzmom uwolniły i uzyskały pokój ducha. Także w skrócie jestem absolutnie przeciwny zakazywaniu egzorcyzmów, bo naprawdę dzięki temu dzieją się bardzo dobre, Boże rzeczy.
Drodzy, to tyle ode mnie w tym temacie, w takim też nawiązaniu do niedzielnej Ewangelii. Ogromne wielkie dzięki dla wszystkich omadlających, wspierających na rozmaite sposoby, yy, szczególnie dla tych, którzy w ostatnim czasie pomogli nam w zakupie busa, bo bus się naprawdę przydaje, czy to właśnie na imprezy, wozi nam ludzi i sprzęt. Ostatnio też byliśmy nim na spływie kajakowym, a kilka dni temu młodzież, właściwie dzieciaki pojechały na turniej piłki nożnej. Możecie zobaczyć mały filmik z podróży. I drodzy, ponieważ przed nami wakacje, to po pierwsze cały czas zapraszamy pod Most Świętokrzyski, ale też wszystkich młodych serdecznie zachęcam do udziału w Salwatoriańskim Forum Młodych, do pielgrzymowania z Grupą Zieloną podczas pielgrzymki do Częstochowy, ale także zachęcam do wspólnego wyjazdu na Festiwal Młodych w Medjugorje, a także na wspólny wyjazd na Maltę, aby zapoznać się bliżej z losami świętego Pawła. Termin dziewiętnasty dwudziestego trzeciego sierpnia, koszt tysiąc sześćset złotych. Więcej informacji na stronie na blokach kropka p l oraz na Instagramie i Facebooku. Mam nadzieję, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, Bożego. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.